Nie, żebyście nie myśleli, że nie panuję nad sytuacją. Ja panuję. Oczy, oczywiście, że panuję. A, jeszcze nie tutaj. Dobra. Jeszcze jedną rzecz wcześniej zrobimy.
Okay.
On pobiegnie tu. Chyba tam. Tak mi się zdaje, że dobrze kazałem mu biec. Yy, żeby był blisko zielonego beretu. O.
Okay.
Dobra. Tu rzuci granat. W ten sposób otworzy drzwi. Bo nie mam pojęcia, gdzie jest ten klucz do otwierania.
Good.
Dobra. Trzeba likwidować tych powoli. Tego. Tu jeszcze trzeba iść wcześniej. O.
Good.
Uuu. Oj, nieciekawie. Bardzo nieciekawie. Ale żyjemy. Żyjemy, jest dobrze. O Jezus Maria, kochana. Ilu ich jest? Dobra, zaryzykujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> O, nawet nie straciłem życia. Jestem świetny.
Fine.
Dobra, zbieramy amunicję. Amunicja, amunicja. Przyda się na pewno jeszcze w tej misji nie raz.
Agree. Okay.
W ogóle... Dobra, ten się musi cofnąć. Zapomniałem, że tutaj jest bomba.
That's it.
Ta bomba się bardzo przyda. Wierzcie mi. Bo jakoś trzeba wysadzić to wszystko. Czy to jest to miejsce? To chyba nie. To nie, tu byłem już. Kurde, do tyłu się cofnąłem. Tu chciałem iść.
Fine. Okay. Yeah.
Leć na tego, leć na tego. Tak jest, bardzo ładnie.
Aha.
Oj, oj, oj. Małe zamieszanie, ale żyjemy. Uhu, ilu ludzi w kombinezonach. Jakieś chyba próby jądrowe robią. O, proszę bardzo, tak to się załatwia. Teraz podkładamy ładunek wybuchowy. Ładunek wybuchowy trzeba tak podłożyć, by wybuchły wszystkie naraz.
On my way.
No może nawet nie trzeba, bo tu może jest więcej bomb, ale ja akurat znalazłem jedną, więc muszę sobie jakoś radzić.
No problem.
Tak jest.
Okay.
Dobra, zapiszemy, patrzmy, jak to wybucha. Proszę, idealnie wybucha. Wybuch był cacy.
Order, sir.
Tak, yy, muszę znaleźć jakąś apteczkę, może się przydać jeszcze. I tu chyba jest jakaś jedna.
Okay.
O, trzy nawet. Nawet dwa granaty, pożywienie, mołotow się może przydać. Mamy wszystko, co trzeba. Dobra, zaznaczam ich obu.
Ready, sir.
I biegniemy tutaj. Pobiegniemy z powrotem, tam gdzie byliśmy. Teraz uratujemy pilota. Tak, tego pilota, którego się... Którego chciałem wcześniej uratować, ale jakoś mi nie wyszło.
Let's go.
Mm, o, dobra, tu jest wyjście. I lecimy po niego. Nie no, musicie przyznać, naprawdę fajna misja. Ciekawy sposób... O, mamy, dobra, pilot jest.
We're ready.
Ciekawy sposób likwidowania wrogów, właśnie za pomocą tych działek. To może jeszcze jakiegoś działka będę mógł użyć. Mam taką szczerą nadzieję.
Yeah.
W ogóle to możecie mnie uznać za takiego nie amatora tej gry, no bo no jestem amatorem tej gry, ale tak jakoś... Jakby to wygląda tak, jakbym...
Let's go.
O, gdzie jest mój trup? O, on jest tutaj, leży. Że nie jestem w stanie przejść tej gry bez śmierci komandosów, no ale...
We're ready. Here we go.
Moim zadaniem jest tylko zaprezentować wam, na czym ta gra polega, jak ją, tak wiecie, przejść w najłatwiejszy sposób.
Yes.
Dobra.
Agreed.
Tu lecimy. Likwidujemy tego. No i chyba nie muszę wam tłumaczyć, że mam ogromną ochotę jeszcze raz pobawić się tym oto działkiem.
Yes. No problem.
O, ten będzie naszą pierwszą ofiarą. Nie żyje, okej. O, tu jest jakaś skrzynka, widzieliście? O, tu ktoś na moście. Chyba powinien zginąć. Jak tam działko idzie? Idzie, idzie. O, to waliło ten czy tak pod most, ale... Ale ogólnie efekt jest. Dobra, powiem wam, że zaryzykuję już zakończyć tą misję tak nieprofesjonalnie, ale, ale jednak skutecznie. Postaram się wbiec tak na chama, na, do tego,
Good. Here we go.
e, do tego samolotu. Każę im wszystkim na szybko biec. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Yes.
No, oby zadziałało. O, ten jak biegnie szybko. Aj, dobiegną, dobiegną. Tak jest, dobiegli. To jest, to jest więc koniec misji. Zaraz. Ej, to nie jest koniec misji. Coś mi się tu bardzo nie podoba. A wiecie co? Jeżeli to nie jest koniec misji, znaczy, że czegoś nie wykonałem, jakiegoś zadania. No nie. Ej, no wykonałem wszystko. Okej, no.
I'm ready.
No dobra, nie wiem, o co chodzi. Może ktoś nie wszedł na ten jeszcze statek. Samolot. Jaki statek, co ja gadam. W poprzednich misjach były statki.
Mm, dobra, gdzie tu są przeciwnicy? Nie chcę, żeby mnie nikt zauważył.
This is mine.
Chociaż może mnie ktoś pewnie zauważyć z moim szczęściem.
Mine.
Ale nie, jest nieźle.
Huh? Uh-huh.
Dobra, to teraz niech reszta biegnie.
Let's go. All right.
Dobra, niech on też wstanie. No, ryzykujemy. Jeszcze raz próbujemy biec. No, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie? Jeden wszedł, drugi, trzeci. O! I teraz wszyscy są na samolocie. Chyba wtedy ktoś zginął. I misja jest zakończona sukcesem. Odlatujemy samolotem firmy japońskiej. Znaczek coś tam dwadzieścia osiem. No i jak mówiłem, misja zakończona sukcesem. Przejdziemy do kolejnej misji, w której to będziemy walczyć w jednym z jakichś tam japońskich miasteczek, czy tam chińskich miasteczek, nie wiem, w którymś z nich. Także dzięki za oglądanie odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dzięki za, za to, że jesteście ze mną i oglądacie to. Dzięki.